Cześć, w dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać, jak zrobić turnieje tak zwane na kanapie, czyli turnieje ze znajomymi w domu. Także zapraszam do oglądania. Także zaczynając, schodzimy na sam dół opcji, wchodzimy w turnieje. Wybieramy sobie turniej, który chcemy zorganizować. Mamy Puchar Kobiet, Libertadores, Champions League Kobiet, Champions League normalne, facetów. Wybieramy sobie turnieje, załóżmy krajowe, damy Ligi Mężczyzn. I wybieramy sobie po prostu ligę, o której puchar chcemy grać. Załóżmy, zagramy o naszą wielką ekstraklasę. Dajemy Enter. Wybieramy sobie zespoły, które będą grały w tym. Nasi zawodnicy sobie po prostu wybierają odpada. Wybieracie sobie zawodników. Dajemy dalej. Dajemy stwórz plik, turniej 1, dzień meczowy. I oto, jak możecie zauważyć, mamy tutaj wszystko opisane, jak turniej wygląda. I możemy sobie wybierz drużynę. Tu klikamy pada naszego znajomego, on wybiera skład, my wybieramy skład i możemy grać razem na kanapie. I jak wszyscy ze sobą zagrają, podliczamy punkty i tym oto sposobem jesteśmy w stanie zrobić turniej tak zwany na kanapie. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników, cześć.